I think I smell a barbecue.
Siemka, z tej strony ProSouth, a to jest kolejny odcinek z Spyro the Dragon Reignited Trilogy. Jak sami pamiętacie, robiliśmy Świat Strażników Pokoju na 100%. No, były pierwsze śmierci, aż 3 razy umarłem. No i teraz bierzemy się za Wyschnięty Kanion w świecie Strażników Pokoju. No i cacy. Nie kojarzę tego wyschniętego kanionu za bardzo. Uuu, za chuja nie kojarzę. Halo, puk puk. Chuj. Tutaj trzeba, o, kilka razy wziąć. By the way. Uła, 4 smoki i 400 kryształów. Ja pierdykam. No, na razie najbardziej obfity poziom, że tak powiem. Na chuj ci tarcza. Ale jak tutaj będę dostawał co chwila 10 kryształów za jednego, no to może nie będzie taki długi jednak ten poziom. Może. Bye. Tam widzę u góry. Będziemy jeszcze. Ej, nie kojarzę tego poziomu, nie wiem czemu. O, słyszę już. Nie, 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 nie. Uła, dostałem. Nie będziemy na razie za tym jajcarzem gonić. Ale na razie. O. Ale widzę, że on tutaj takie małe kółka będzie zataczał. Może, czekajcie, może go zaskoczę. W świecie Strażników Pokoju był kurwa ten taki wycwaniony i w ogóle, że się zesrać było można. Kurwa, zatrzymał się jakoś tak dziwnie. A, mam cię. Pizdo.
Ogólnie przed wejściem tutaj miałem 20%. W planach mam grę do zrobienia aż 120%. Dobra. Ogarnijmy sobie smoka. Conan uratowany.
Że co? O! Dziękuję, że mnie uwolniłeś, Spyro.
No, już 20 smoków. Fajna, równa liczba wpadła. O Jezu, nie lubię tych sępów. Cokolwiek chciałeś zrobić z tym sępem, nie chcę tego wiedzieć, co dokładnie chciałeś zrobić. Bo w sumie mam to po części w dupie. No ale... O kurwa. Dobra. Nic chyba na razie nie ominąłem, żadnych przejść. Raczej nie ominąłem. O, fajnie. A, on mnie chciał zbić tym sępem. Nice. A, żeście się zebrali. Nie wiem, czy ja poszedłem jakąś tajemną ścieżką, czy może ścieżką fabularną. Ivor uratowany. Też dziadu jakiś.
Czy to ty, Spyro, ten zacny młokos, o którym tyle słyszałem? Już pierwszy dymek, który z siebie wydałeś, był dla nas znakiem, że...
Znakiem.
Nie pamiętam.
<laughs> Okej. No. Muszę chyba na górę wejść. O ile jest jakieś wejście na górę. Ale na pewno jest.
Dobra. Jest cacy. Te sępy wydawały mi się jakoś bardziej straszniejsze niż w oryginalnej wersji, szczerze mówiąc. Tu wolę wam się odsunąć. To może was skrzywdzić. Wiecie co? Ja się wrócę. Jeszcze raz tam na górę. Żeby zebrać o życie i przy okazji te dwa kryształy o wartości 3. O, jest cacy. Powiem wam tak. Ogólnie niby Spyro jest smokiem, ale fajnie by było, jakby zrobili, nie wiem, takie wyścigi Spyro, jak na przykład miało ten, jak był Crash Team Racing, o. Wyszło nawet to niedawno. Który jest dzisiaj? 22? To wczoraj wyszło. O kurwa. Oczywiście, no, preordery zostały dostarczone pewnie wcześniej do niektórych. O kurwa, jak mnie przestraszył. To ma taki zasięg? Ej, bez przesady. Kolejne życie, wytyfy. Ty kurwa, o. Ups. O, widzę, że tutaj jest ta ścieżka chyba główna. Była. Boris uratowany.
Tu doceniamy sprawnych szybowników. Dobrze ci idzie szybowanie. Co, Spyro?
Szybowanie to mój żywioł.
<laughs> Tam jest w ogóle jakieś przejście. Muszę sobie to zapamiętać. To jest zejście tam na dół. To widziałem na początku poziomu.
O, fuck. Kurde, nie chcę iść ten... do domu. Jeszcze... Nie. Czy to jest ta taka ścieżka ta, gdzie się tu goniłem z tym pedałem od jaj? Kurwa, nie mogę tam wejść teraz. Ogólnie tutaj mogę sobie poszybować. O. Już to wcześniej zauważyłem. O, okej, to wszystko? Ty kurwa. To tam była jeszcze jedna wysepka ze skarbami. Ale ja muszę chyba się tutaj jakoś wrócić. Może i mogłem tam jeszcze wejść. Tamtędy, ale już jeden chuj. Lol, kiedy ja straciłem ten ważkę? No już nie pamiętam, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy tam dolecę, ale mogę spróbować. Ale nie, chyba można było stąd dolecieć. Albo nie? Nie. Dupiszon. Odpalanie. No nie, no to żart jakiś. A czekajcie, tu coś jest jeszcze.
Czekajcie. Ja mam kolejny pomysł, jak się tam dostać. Ja pierdzielę, no tutaj jest zdecydowanie bardziej skomplikowany poziom. Od razu wam mówię, jeśli chodzi o odcinki Spyro, zwykle wychodziły długie. No ale teraz możliwe, że będą dłuższe. Z tego względu, no, że poziomy zaczynają się robić bardziej wymagające, że tak powiem. Oj, miałem dobry pomysł. Mamy kluczyk. Maximos uratowany.
Wspaniały lot, Spyro! Już myślałem, że dokonam żywota wśród łażących mi po głowie sępów. Może nie widać, ale to bardzo smaczne ptaszyska. Polecam podpieczone ze szczyptą soli.
Okej. Znaleźliśmy wszystkie smoki. O, akurat doleciałem. Tak właśnie patrzyłem, czy może nie ma tu jakiegoś tego kryształka. Ale ogółem tu chyba serio nie ma wyboru. Ogólnie kiedyś mi się dobrze tak udawało tak fajnie wyskakiwać. No ale tutaj jak na razie to nie wychodzi. Ile mamy tych? 359. Może. Jest, udało się. Jest! Zajebiście. Dobra. Poziom ukończony w 100%. Fajnie, że to wszystko tak pokazuje. W oryginalnym Spyro to chyba nic na takim interfejsie nie mieliśmy. Na przykład, o, znalazłeś wszystkie smoki, tu, że ukończyłeś na 100%. Nie było tego. I to jest naprawdę zmiana na plus, według mnie. No i lecimy. Do Strażników Pokoju.
No i fajnie. Chcę sobie te kuleczki pozbierać, żeby mieć już to 12 życia. O. No i co? Ogólnie to jak tu był ten wyschnięty kanion, następnym naszym poziomem będzie miasto na klifie. Tutaj później... To będzie tym razem chyba 5 poziomów. Ale wiecie co? To będzie chyba boss. Tak więc zrobimy sobie taką kolejność, że najpierw miasto na klifie, później tu na dole jest poziom, lodowe pieczary. Tutaj pewnie będzie boss, bo nigdzie indziej bossa no nie ma. A po tych lodowych pieczarach weźmiemy się za nocny szlak i dopiero później za twierdzę doktora Luźnego. Nie kojarzy mi się, żeby tam coś było. Chociaż najwyżej sprawdzę na tym, na nagraniu i chuj. Bo nie chcę tam ryzykować kolejnym wkurwianiem się. Dobra. Tak więc to by było na tyle. Na razie i cześć. Do zobaczenia w następnym odcinku z serii Spyro the Dragon Reignited Trilogy.